Dobra, rozpoczynamy oczywiście pojedynek dwóch polskich protosów. To jest sto dziewięćdziesiąta druga edycja E S L Open Cup. W dolnym prawym rogu Grzegorz Mana Komincz, zawodnik Teamu Liquid. No i z drugiej strony z Teamu Blazer Krystianer. Krystian Szczęsny na Grzegorza. Polsko, polskie P V P, także P V P najwyższej jakości i próby. Zobaczymy, kto dzisiaj będzie tym lepszym protosem. Ostatnio bardzo ładne wyniki miał Krystianer w Open Cupach. Ale to było tydzień, dwa, trzy temu. Zobaczymy, jak będzie dziś. Pana cały czas przecież dobrze klika. Może coś wyklika, chociaż teoretycznie to powinien chyba mieć mniejsze, mniejsze szanse. Ale to jeszcze nawet zobaczę, jak tam szanse właśnie według strony ze statystykami aligulak kropka com. Mana Krystianer. Jak widzimy, obaj zawodnicy wysyłają zwiadowców. Mana przyjechał swoim troszeczkę wcześniej i sprawdza, co się dzieje w bazie rywala, ale wszystko, co aktualnie widzimy, jest totalnym standardem, chociaż można tylko zerknąć na wydobycie gazu. Mana ma minimalnie większe, bo zbiera jedną probą więcej gaz w tej chwili. No też na dole w sumie widać tutaj, jak jest te plus dwieście dwadzieścia czy dwieście sześćdziesiąt osiem, to tyle na minutę zbierają zawodnicy, także Mana ma troszeczkę więcej tego wydobycia. Tutaj chyba najprościej na to zwrócić uwagę. Wow, ale statystyki ma Mana dobre na Krystianera. Od dwu, jakby tak dwa ostatnie lata, no powiedzmy chwila, może, może rok. Niech no popatrzę, ale niesamowicie dużo pojedynków wygrał Mana z Krystianerem. No z ostatnich dziesięciu załóżmy, to Krystianer wygrał tylko jeden pojedynek turniejowy. Tutaj widzę, że było dwa zero, trzy dwa dla Many, dwa jeden, dwa jeden, dwa zero, trzy jeden, dwa jeden. Nie no, to tak niektóre pojedynki były w miarę jednak bliskie. Ale, ale no trend jest taki, że Mana zdecydowanie wygrywa częściej ostatnimi czasy z Krystianerem. Mam na myśli oczywiście jakieś dwa ostatnie lata. No widocznie na niego dobrze mu idzie. Widzę, że Mana robi stary dobry forgate'cik. <laughs> Pełna kultura polskich protosów będzie tutaj. No cała okazałość tej polskiej... Oj, kultury!
Ej, wow, nie widać Forgate'a z, tej, z tego miejsca probą. Ciekawe, czy Mana wie o tym, że jego taktyka nie została właśnie wykryta. Krystianer zagrał Oracle, Nexusa i dopiero po Nexusie Robo Facility, także no może być właśnie nieprzygotowany do obrony. Kto wie, może to nawet jest idealna ślepa kontra, taki Forgate. O, jeszcze Pylona będzie chyba w stanie zaraz Mana rozwalić, ale najpierw z zmartwieniem oczywiście są adeptki. No i teraz spokojnie, Pylon zniszczony, Krystianer na supply bloku. Przyzywa dwa stalkery, no niby robi tyle jednostek, ile może Krystianer na ten moment. A ciekawe, czy Mana ma... Uuu, Mana nie ma obrony, nie ma baterii. No to zaraz pożałuję chyba tej decyzji, żeby jej nie zbudować. Ciężki, ciężki temat. Nawet bym powiedział, że ultra ciężki. No, Mana nie wygra tak łatwo chyba tej mapy, jak myślałem wstępnie, że może wygrać. No gdyby miał baterię, gdyby nie słupek, gdyby nie poprzeczka, no ale przynajmniej rozwalił Oracle. Tylko że ona i tak już zrobiła gigantyczną robotę. dziewięć probek zniszczyła łącznie, to już jest dziesięć probek do tej pory zniszczonych. No i Krystianer, co najważniejsze, nie ma teraz specjalnych stresów. Nic mu bardzo nie zagraża. Za chwilę będzie Immortal, może nawet jeszcze jedną baterię, a sekura... Nie no, w sumie nie, może nie trzeba kolejnej baterii budować z perspektywy Krystianera. Chociaż nie ma energii na super baterię. Ale Mana się tutaj wspinać nie będzie, bo i tak czeka na Blinka. Bez Blinka to raczej nie ma szansy walczyć i wygrać. No to będzie mega ciężkie. Nie tak miał być z pewnością. Mana biega stalkerami po mapie i tutaj jakaś proba jeszcze sobie też jeździ. Tak jakby szukał ukrytych budynków albo w ogóle ukrytej bazy. O, ciekawe czy zejdzie. O, zszedł. Ale czemu nie uderzył w sentry? Coś tutaj bardzo dziwnego wykonał Krystianer. On chciał zawalczyć, ale wszystkim. Czyli najpierw niszczymy sentry, żeby nie rzuciła force fielda, a potem reszta jednostek z tej rampy oczywiście schodzi. No to też wszystko pod warunkiem, że Mana nie rzuci wcześniej force fielda, bo można go rzucić zanim Oracle zostanie zniszczona i tyle. No ale coś tutaj poszło trochę nie tak. Aż dziwnie słabo. Niebawem blink zakończony będzie. Krystianer dorabia kolejne jednostki. No i pytanie, czy schodzimy już teraz, czy w ogóle jeszcze nie schodzimy z rampy? Chyba, chyba jeszcze nie. Nie zwróciłem uwagi, sorry na te Oracle, bo <laughs> byłem bardzo ciekaw. Kurczę, tu nadal Mana nie ma baterii. Um, ale nie było zamrożenia, przynajmniej żadnego skutecznego z tego, co można chyba tutaj zaraz zauważyć na wykresie. Zaraz go spróbuję pokazać, ale możliwe, że już będzie decydująca ba batalia. Mana wchodzi do bazy rywala. Może z niej wyskoczyć też, pamiętajmy, tym blinkiem tutaj. O, recall dwu, tego jednego Immortala. Tego też bardzo mądrze podrzucił Krystianer, no ale zobaczmy, czy się uda właśnie dobrze wymienić. O, ora... Wow, ten Immortal przeżył. Oracle, co, co ciekawe, zaczęła się cofać przez mapę, bo chyba hotkey, hotkey do całej armii użył Krystianer. Teraz to troszeczkę skorygował.
Mocno by się pomylił, jakby ją stracił teraz od stalkerów. No właśnie, jak wydobycie. No momentami mi było dużo większe u Krystianera, czyli to chyba był jednak jakiś, jakaś... A nie, to była, to był skutek zniszczenia tych probek przecież przez Oracle, czyli pułapki żadnej z tego co widzę nie było. Tutaj jest teraz pułapka, żeby blokować potencjalną drugą bazę Grzegorza. Mana to chyba widział i teraz idzie stalkerami. No dokładnie, zaraz tutaj sobie kliknie. Poprawił, a tędy. Co? Oj, teraz nie ma super baterii. Także bardzo ładny focus fire na Immortala. No chyba nie była to zła wymiana. Znaczy, nie, nie wydaje się, żeby była tragiczna. Może tak. Krystianerowi brakuje Warp Prisma, żeby chyba wejść na mapę, ale na razie buduje Immortale, żeby przypadkiem nie przegrać. Ale on raczej no tutaj no, nie, nie ma opcji, żeby się rywal właśnie przebił. O, to może będzie ciekawe. Stawia pułapkę w swojej bazie Krystianer. Też wydaje mi się, że trochę może za wcześnie. Jeżeli planuje wyjścia, może spodziewa się, że Mana to powtórzy. No i Mana faktycznie myśli o powtórce. Ale czy wskoczy? Albo zauważył tę pułapkę Mana. Albo tylko ten pylon chciał zniszczyć. No pięknie, jak widzimy, Nexus ostatecznie powstaje. Co teraz już widzi Krystianer? No i tutaj Mana najważniejsze, żeby nie stracił stalkerów. No i teraz właśnie zobaczymy prawdopodobnie taki duży pochód Krystianera przez mapę, no bo on ma większą siłę, silniejszą kompozycję, ale za to wolniejszą i to jest jego największy problem. Mana chciałby pewnie wskoczyć tutaj, ale on nie ma żadnej wizji na wzniesienie, więc nawet nie może tego zrobić. Nie wiem, czy Krystianer sobie właśnie z tego zdaje sprawę, ale wygląda to całkiem, całkiem dobrze dla niego. A może po prostu zagra defensywnie. O, to jest fajny ruch, żeby tutaj postawić Stasis Warda, że jeżeli Mana będzie się cofać przez mapę, bronić w swojej drugiej bazie, to wtedy e, możliwe, że zostaną zamrożone niebawem te stalkery, ale muszą wracać środkiem, tędy, a nie górą. O, okej, Krystianer. Leci na base trade'a, no już chyba nie ma odwrotu, nie powinno być żadnego odwrotu. Mana oczywiście mu wskoczy do bazy. Pytanie, jak dużo będzie w stanie zniszczyć. Może tylko tego Nexusa i potem recall do bazy. Może takie są założenia Many. U, jaki skok Tygrysi w, w Immortala. I zniszczył go. Zdążył. No i teraz recall Many, czy nie? Myśli, myśli. Tak jest, będzie recall za chwileczkę do Naturala. Ciekawe, czy uda się zniszczyć baterię. Oj, nie na czas. To było bardzo mądre, żeby zrobić te force fieldy. To są force fieldy ma- O, Many! I Mana jednak wygrywa tę mapę. Proszę bardzo. No, zagrzegorzował. G G.
But it's your life to live, yeah. Yo, so what you got to give, huh? Yeah, you better get after it, don't you dare quit.
Best of three oczywiście. Punkt wędruje na konto czerwonego Protossa, jest nim Mana. A tutaj na różowo gra Krystianer.
Pylon, za chwileczkę gateway. No i widzimy już pewną różnicę między nimi, czyli Mana robi budynki w potencjalnej drugiej bazie, a Krystianer jeszcze w pierwszej. Na mapie Dragon Scales można sobie nawet chętniej na takie zagranie pozwolić, bo jest rampa. Ale są protosi, którzy bez rampy też robią taką barykadę, jak właśnie Mana już zaczął. <laughs> P V P. No szalony matchup, też byłem trochę zaskoczony może rezultatem tej poprzedniej mapy. Ale ładnie, no. Wykombinował to Mana z tym recallem, z tym wszystkim. Naprawdę świetnie. Też właśnie wydawać mi by się mogło, że może jednak Krystianer mógł zawalczyć, ale pewnie uznał, że był trochę za mocno przechwycony tu i ówdzie. O, Krystianer jak się czai tą probą przy krzaku. Jakby o coś mu tu chodziło. No i o coś chodzi. <laughs> Widzę, że tylko zobaczył, tylko ustalił, że... A nie, chwila, przepraszam bardzo, on nawet nie wie, co robi Mana, ale chyba zakłada tak na ślepo. No możliwe, że na oślep po prostu zna Manę i wie, że on na tej mapie, czy też na mapach z rampami lubi grać taką barykadę i po prostu ślepa kontra. A raczej próba zrobienia na razie ślepej kontry od Krystianera. To będzie szybka mapa prawdopodobnie. Powinna być szybka. Dobra, pylon w pierwszej bazie, tutaj Robo Facility oraz pylon. No, póki co jest wszystko. Oho, wszystko na swoim <laughs> miejscu chciałem powiedzieć, ale widzimy, że to jest pylon Krystianera, a nie Many. Okej, okej, okej. Mana stawia też swojego gatewaya. Mana jaką, jaką prowizorkę tutaj konstruuje. No on już wie, że będzie wcześniej atakowany, ale nie wie, gdzie jest proxy, bo jak to mawiają, najciemniej pod latarnią, na środku mapy. Ach, to jest Robo z Warp Prismem, a nie jakiś tam Immortal, więc będzie dropować, przerzucać dwie adeptki do pierwszej bazy, a może nawet cztery adeptki. Tak jest, tak jest. <laughs> Mana szuka, ale nie znajdzie. Szuka tam, gdzie akurat nie ma problemu. No kurczę, ten, ten drop bardzo dużo zrobił. Mam wrażenie, że nawet wręcz powinien wygrać grę, ale już, no cóż, Mana raz stracił dużo, dużo probek na poprzedniej mapie i jeszcze wygrał. Jakoś to wyciągnął. Może i tutaj będzie podobna historia. Na razie proby nie zbierają i to też jest niemała wartość dla Krystianera. O, zostanie tutaj Krystianer, oczywiście, że zostanie. No, to było bardzo dobre zagranie. Teraz może podnieść adeptki Warp Prismem, przerzucić je albo po prostu przelecieć tak, jak to robi.
No i teraz też ratunek. No bardzo, bardzo, bardzo długi czas te proby nie zbierały, nie pracowały, więc wykres przewagi w wydobyciu na dłuższą chwilę, chyba z trzydzieści sekund lekką ręką licząc, no poszedł na, na, z korzyścią dla Krystianera. Co robi tutaj sentry Krystianera, to wam nie powiem. To taktyczna strata sentry. Immortal sentry, tutaj drugi Immortal. Piękna sprawa dla Krystianera. Ale Mana ma tutaj jeszcze super baterię i to duże... Oho, a co z pylonem? Ten pylon jaki zagrożony. O nie. No tak, odciął zasilanie Krystianer. Prosty ruch. No i w zasadzie to chyba powinien wygrać już w tym momencie rozgrywkę. Wystarczy odciąć też Manę od wydobycia gazu, tylko z pierwszej bazy go jeszcze zbiera. I tutaj jakaś sentry czy cokolwiek. O, nawet trzy sentry przywołuje Krystianer, więc no tym prostym sposobem, prostym all-inem Krystianer będzie w stanie się odegrać za poprzednią mapę, za all-ina Many, <laughs> all-ina kontra all-inem. No i to jest właśnie polskie P V P. G G. Mana wie, że tutaj już raczej szans nie ma, no bo właśnie gazu by nie zbierał i ma mniej i no, no, no jest źle, po prostu bardzo źle. G G. jeden do jednego między polskimi protosami, na czerwono Grzegorz Mana i na różowo Krystianer. Znany też jako Krystian Szczęsny. Mana zagrał Forgate'a z blinkiem, pod takim późnym blinkiem. Najpierw był Forgate, natomiast Krystianer oczywiście króciutko proxy robo, <laughs> to na, idealnie na środku mapy. Drop z adeptek i jeszcze te immortale, no, no widać, że proxy robo z sentry wygrało na te robo z bazy, zgodnie z teorią. No może dlatego właśnie zazwyczaj MaxPax gra Stargate'a, bo on troszeczkę inaczej działa. Mamy Void Ray, mamy coś latającego, więc wtedy wrogie immortale nie są tak niebezpieczne.
Jak widzimy, Mana się nie zniechęca. Znowu ma barykadę w drugiej bazie i co więcej, tutaj nie ma nawet żadnej, bary, żadnej rampy, chciałem powiedzieć, więc to jest teoretycznie gorsza mapa do takiego zagrania, jakie robi Mana, niż ta mapa poprzednia. No jest potencjał na coś dzikiego. Ciekawe, czy, czy Krystianer jak zauważy, co się tutaj dzieje, to od razu się wycofa i zacznie robić swoje proxy gdzieś. <laughs> Mana od razu zelotę zaczął budować. Krystianer widać, że o tym myślał. Myślał o tym, żeby pojechać na mapę i zrobić jakieś proxy. Ale jednak się rozmyślił. Teraz też w sumie Mana może się zastanowić, czy on chce, aby na pewno zagrać tego zelotę. Ale myślę, że tak, zdecydowanie. No i teraz prosty fragment obrony Many, czyli trzeba w pełni się zabarykadować na chwilę, żeby ten cień nie przeleciał, żeby adeptki mu nie zaszkodziły. No i proszę, Krystianer zamiast all-inować, zamiast stawiać wszystko na jedną kartę, to jednak też sam zagrał swojego Nexusa. Mana teraz zamiast Robo właśnie przyzwał Stargate'a i pierwsza Oracle wybudowana, niebawem Void Ray'em. Hmm. Dobra, oj, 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 on mu zniszczył tę baterię. O nie, i Mana postawił krzywo kolejną baterię. Co się stało tutaj? Ojej, i jeszcze, o Boże, i Krystianer uderzył w pylona zamiast od razu w probę lecieć. I Mana nie ma recalla. <laughs> To jest tyle błędów. Ajajajajaj, polskie P V P wykwita. A jak kontra... O, kontra Oracle nic nie zrobiła. Tam są stalkery, jest bateria. Ale to fatalne było. O Jezus, o Jezus, o Jezus. No tutaj były takie błędy, jakoś tak się chyba zamyślił, zaklikał Mana, nie wiem co, co poszło nie tak, ale wiele rzeczy poszło nie tak. No i najgorzej. P V P, synu. No Krystianer to teraz z uśmiechem na ustach będzie grać pozostałą część tej mapy, bo ma przewagę ekonomiczną, przewagę technologiczną.
Wszystko teraz z korzyścią dla Krystianera się układa, więc MaNa musi liczyć na naprawdę jakiś duży rzut, rzut szczęścia, łut szczęścia. Na przykład ta Oracle zamrażająca proby, to byłby duży, duży, duży fart. Tak jakby wszystkie jeszcze te proby jakby zamroził. Próbuje też zaatakować od przodu. O, Krystianer nie ma baterii w naturalu. Ale czy on nie ma wystarczająco dużo po prostu jednostek, żeby się obronić? Tak to wygląda. No, tak, tak mi się zdaje, że jeszcze przyzwie sobie tutaj dwie jednostki Krystianer za momencik i będzie mieć bardzo sensowną obronę, nawet nie potrzebuje baterii. O i teraz jeszcze będzie ostrzeżenie o wejściu rywala. No, no, a zamrożenie, zamrożenie. Nie patrzy? O mój Boże, no dobra. Wyższa szkoła grania P V P tutaj ewidentnie nie została ukończona. Dość oczywisty ruch w sumie, taki atak od przodu z zamrożeniem. No trochę to polepszyło pozycję Many, troszeczkę. Oczywiście adeptki nie przeskoczą, MaNa zostawia pylona na godzinie trzeciej. No i jeszcze jedna pułapka, ale chyba tym razem Krystianer nie da się nabrać. Chociaż, czy nie dał się nabrać? To jest siedem probek, które udało się zamrozić, sentry zresztą też. Co ciekawe, sentry, gdy jest zamrożona, z tego co widzę, nie regeneruje energii. Ej, to jest ciekawe, bo tutaj jest napisane, że ma trzydzieści dwa energii, a tutaj na overlayu trzydzieści trzy. Taka sytuacja. Jakaś super pozycja energii, tu trzydzieści dwa, tu trzydzieści trzy. I czego nie rozumiesz? Okej, rozmroziła się. A to jednak miała... Co? Tu jest zawsze... Tu jest jeden mniej niż tutaj? Wow, okej. No to ciekawie wygląda. Widzicie? To jest czterdzieści trzy energii, tu czterdzieści dwa na górze. Ale wiksa. <laughs> No nic, ktoś płakał jak programował. To już nie wiadomo, ile ona ma tej energii tak w pełni. A, jest Void Ray zniszczony. O, dareczki, no tak, przecież to jest ostatnia rzecz, jaką mógł zrobić MaNa i czy on tym wygrał? Nie, to się tak nie skończy chyba. O Boże, Krystianer, Krystianer jest! O, prawie! O mój Boże, idealnie przed ukończeniem obserwera wyfrunęła nadzieja na zbudowanie obserwera właśnie. Co to, co to było? No nie wierzę. Ej, MaNa to może wygrać tymi Dark Templarami. Ja tak się skupiłem na tych atakach na Oracle, a tu Dark Templary i do przodu. Nie przegrał jeszcze niby Krystianer, bo jeszcze to może wymikrować, może zrobić też gdzieś na mapie robo, albo tak jak tu widzimy, w trzeciej bazie cwa, cwanie buduje. On tu jeszcze kanona buduje, to wcale nie jest tak, że MaNa to chyba jednak wygrał. <laughs> O Jezu, jaki chaos. Nie no, nie no, nie, nie, spokojnie. Jednak Krystianer po tym początkowym błędzie Many jest na tak dużym prowadzeniu, że i tak jakoś się wykaraskał. No ma już kanona, czyli ma detekcję, ma obronę, ma wszystko, ma perspektywę zbudowania obserwera również. Także dał radę. Po... <laughs> Poradził sobie. Ledwo, bo ledwo Mana by to Dark Templarami jeszcze odwrócił, ale jednak nie. No i Blink też fajnie procentuje w takich sytuacjach, bo tutaj Krystianer ma takie założenie, żeby nie stracić po prostu swoich jednostek e, od e, Dark Templarów, bo cały czas się blinkuje, cały czas jest w ruchu. No i Mana już widzi, że nie jest w stanie kolejnego Robo Facility rozwalić, przynajmniej nie tak szybko jak trzeba. No i to by było na tyle. Czekamy tak naprawdę na G G. Chociaż Mana jeszcze wraca do wydobycia w naturalu, ale myślę, że już wie, że szanse są praktycznie żadne. Krystianer idzie obronić się teraz przed tymi dwoma Dark Templarami. O, tutaj jakiś recall też leci na Stalkerach. Ciekawe, czy coś uratuje. No, uratował dwa z trzech. <laughs> Piękny to był mecz. Takie myślę, że polskie właśnie P V P jak zwykle dowiozło niebanalną rozrywkę dla was. No i dla mnie. Tak, to było ciekawe P V P. Po prostu coś, coś w pewnym momencie tam w tej barykadzie się stało złego. Mana czegoś nie kliknął, czegoś nie anulował i się posypało i adeptki mu weszły do bazy i to często kończy gry nawet na wysokim poziomie, bo to jest za duży błąd, za dużo z niego, z niego złego wynika. G G. No dobra, patrzmy jak tam Spirit, jak reszta drabinki. Spirit nadal czeka? Spirit już czeka czterdzieści sześć minut. Taka sytuacja.